Panie profesorze, niedawno ukazała się pańska książka o Polsce i życiu. Byliśmy bardzo ukontentowani zresztą, jak wspominaliśmy o tym w liście do pana z powodu jej wydania. I chcielibyśmy zapytać, czy przypadkiem ten tytuł nie jest tożsamy z takim tytułem, który pan profesor wspomniał w książce wcześniejszej, Zdaniu własnym. Chodzi mi tutaj o tytuł Filozofia i Wartości 4. Wspominał pan, że ta książka miała być wydana przez wydawnictwo naukowe Semper, które to wydawnictwo odmówiło wydania tej książki. Chciałem się zapytać, czy to nie są przypadkiem tytuły zbieżne, czy może mamy się spodziewać kolejnej pańskiej książki w niedalekiej przyszłości.
Nie, proszę pana, to nie jest, jak pan mówi, zbieżne. Po pierwsze, cieszę się, że panowie w ogóle tę książkę przeczytali, bo to dowodzi, że studenci polscy jeszcze w ogóle coś czytają, a w dodatku, że czytają tego typu teksty, a nie jakieś lewackie bzdury. Jeżeli chodzi o planowany mój czwarty tom tego cyklu Filozofia i Wartości, to jak tam mówiłem w tym zdaniu własnym, było tak, że stowarzyszenie tak zwana Otwarta Rzeczpospolita zaskarżyło mnie do prokuratury w Toruniu jako siewcę nienawiści rasowej. Gazeta Wyborcza opublikowała tę wiadomość i wtedy wydawnictwo Semper, które dzień wcześniej jeszcze było gotowe tę książkę wydać, natychmiast z tej chęci zrezygnowało i książka się, wystraszyli się po prostu, wytwarzyli się Otwartej Rzeczpospolitej. I wobec tego plan tej książki Filozofia i Wartości 4, tom czwarty, musiałem odłożyć. Ta książka, która się ukazała, to nie jest to samo. Część z tamtej weszła do niej, ta publicystyczna, natomiast teksty ściśle filozoficzne, to takie logiczno-filozoficzne, które miały się znaleźć w tym czwartym tomie, tu ich nie mogłem umieszczać, bo to był tom przeznaczony dla szerokiej publiczności, to wydawnictwo Antyk na taką jest nastawione i nie mogłem narażać wydawcy na to, że on przeze mnie zbankrutuje może.
W swojej najnowszej książce o Polsce i życiu wyróżnił Pan trzy rodzaje rzeczników. Pierwszy to jest Rzecznik Praw Obywatelskich, jedyny, którego istnienie jest jakby uzasadnione, tak Pan profesor napisał, gdyż chroni trochę obywatela przed przemocą ze strony państwa. Drugi typ to jest Rzecznik Praw Pacjenta, który ma sprawiać wrażenie, że coś dla danej kategorii obywateli czyni, w rzeczywistości jedynie maskując niewydolność państwa. I trzeci, Rzecznik Praw Dziecka, który ma stanowić instrument ingerencji państwa w coraz to nowe dziedziny życia. Ja chciałbym zapytać, jaka jest rola tak zwanych rzeczników prasowych rozpowszechnionych w chwili dzisiejszej w instytucjach państwowych od szczebla centralnego po szczebel regionalny, po szczebel lokalny.
Rzeczników prasowych pan mówi, tak?
Tak, tak. Czy w ten sposób państwo realizuje zapisaną w Konstytucji tak zwaną zasadę transparentności, czy w istocie jest to ta sama kategoria rzecznika, co na przykład Rzecznik Praw Pacjenta?
Panów, to są dwie zupełnie różne sprawy, ci rzecznicy tam praw, różnych praw i rzecznicy różnych instytucji. To jest tylko zbieżność terminologiczna i tym nie powinni się panowie sugerować. Najpierw o tych rzecznikach praw. Rzecznik Praw Obywatelskich to jest rzeczywiście instytucja, którą uważam za potrzebną i nawet ważną w ustroju demokratycznym. Natomiast te wszystkie inne, ci wszyscy inni rzecznicy to jest pewien polityczny szwindel. Po pierwsze, oni się wzajemnie dewaluują. Bo im więcej będzie tych rzeczników, no wyobraźcie sobie państwo, żeby było na przykład 100 tysięcy rzeczników w Polsce, to znaczy żaden już nic nie znaczy wtedy. Gdy jest jeden tylko rzecznik praw obywatela, to jest ważna figura, a każdy następny już zmniejsza jego znaczenie. To po pierwsze, rzecznik pacjenta, praw pacjenta to jest coś takiego przed wojną, panowie tego oczywiście nie mogą <laughs> pamiętać, wiedzieć, bo pamiętać nie ma mowy. W tygodnikach, a nawet w gazetach był taki kącik, który się nazywał Humor i Satyra. Otóż ten rzecznik praw pacjenta to jest coś z takiego kącika, humor i satyra. Natomiast rzecznik praw dziecka to jest coś, co wepchnęła do Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej niejaka Maria Łopatkowa, żona takiego komunistycznego dygnitarza Łopatki, prawnika.
On tam był już jakąś ważną figurą, chyba w Sądzie Najwyższym, nie pamiętam, ale w każdym razie ważna figura, tej zapomniałem, ważna figura. Ona to tam wepchnęła i ta instytucja Rzecznika Praw Dziecka jest instytucją szkodniczą. To jest instytucja wymyślona przez lewaków, a ma ona na celu niszczenie rodziny. Ten Rzecznik Praw Dziecka jest po to, żeby urzędnik mógł wsadzać swój nos do wnętrza spraw rodzinnych. Tyle o rzecznikach praw. A teraz o rzecznikach instytucji. Tam rzecznik tam... Teraz już każda instytucja, ja nie wiem, przedsiębiorstwo oczyszczania miast na Warszawie chyba też ma swojego rzecznika. To jest po pierwsze rozbudowanie systemu biurokratycznego. Im więcej urzędników, tym lepiej, a to są dodatkowe posady urzędnicze. A po drugie, to nie ma na celu żadnego, jak pan tu mówił, zwiększania transparentności, tylko wręcz przeciwnie. To ma zaciemniać to, co robią instytucje, bo ci główni macherzy, szefowie tych instytucji, są tu chronieni, a przed nimi stoi ten parawan takiego rzecznika. Jeżeli coś rzecznik powie niedobrego, no to dla uspokojenia opinii publicznej wywali się rzecznika i da się nowego, czy nie? A samemu się jest skrytym.
Kolejne pytanie również będzie dotyczyło pańskiej najnowszej książki. Został tam przedrukowany wywiad dla naszego dziennika, który pan tej gazecie dał w 2006 roku. I pan tam stwierdza w pewnym momencie, że politologia to jedna wielka bujda. Czy mógłby pan profesor jakoś rozwinąć ten temat?
Wszystkie te politologie, management administration i różne tego rodzaju kierunki to są lingwistyki stosowane. Wie pan, namnożyło się różnych dyscyplin tak zwanych, które żadnymi dyscyplinami naukowymi nie są, w przeciwieństwie do przyzwoitych dyscyplin naukowych, jak fizyka, historia czy polonistyka, tylko to są zlepki. Tam, no na przykład taka politologia to jest trochę historii, trochę prawa, trochę socjologii, trochę psychologii, tak po trochu z tego się skleja coś takiego i w ten sposób przekształca się studia dziennikarskie, to też klasyczny przykład takiego zlepku.
I w ten sposób przekształca się uniwersytety w wylęgarnie czy inkubatornie półinteligentów, proszę pana. To są studia pozornie wyższe. To są właściwie w ogóle żadne studia. Tu chodzi o coś bardzo ważnego. I o tym warto może powiedzieć. Lewactwo, światowe lewactwo zmierza do zniszczenia wszelkich urosłych samorzutnie historycznie instytucji życia społecznego. Najważniejszą jest oczywiście rodzina i ten Rzecznik Praw Dziecka to jest wyłącznie instytucja, która jest wyłącznie instytucją szkodniczą, bo ona nie pełni żadnej pozytywnej funkcji poza rozwalaniem rodziny. Ale inną niezwykle ważną instytucją i charakterystyczną dla cywilizacji Zachodu był od średniowiecza uniwersytet. Twór chrześcijański, bo to przecież byli zakonnicy pierwsi profesorowie, to panowie wiedzą. I uniwersytet był taką instytucją, która służy prawdzie. I stąd na przykład do dzisiaj jest coraz mniej uzasadniony prestiż funkcji profesora, czy tytułu profesora. Ludzie zawsze się dziwią, ale ludzie ciągle jeszcze do tytułu profesora odnoszą się z wielkim, z wielkim szacunkiem, bo ten blask uniwersytetu na to pada. Otóż przez te tak zwane różne pseudodyscypliny naukowe chce się osiągać dwie rzeczy za jednym zamachem. Po pierwsze, różnym cwaniakom przydaje się tego blasku profesorskiego, jakiś tam profesor hotelarstwa na przykład, dajmy na to, a z drugiej strony niszczy się prestiż uniwersytetu i jego autonomię uniwersytetu. Kudrycka, ta obecna minister, która o nauce nie ma zielonego pojęcia, ona właśnie jest jednym z narzędzi tego niszczenia autonomii uniwersyteckiej, ale innym z narzędzi jest właśnie to stwarzanie tych takich pseudokierunków, no, które po prostu uniwersytet jako Tę, przepraszam, że tak powiem to trochę patetycznie, latarnię prawdy kompromituje.
A jeszcze chciałbym tylko, jeśli można, dopytać, ponieważ w dzisiejszym świecie, jak wiadomo, no trzeba też kształcić, czy tego chcemy, czy nie, jest rozbudowany aparat administracyjny, są rozmaite stanowiska i czy w dzisiejszym świecie pełnienie takich funkcji nie wymaga właśnie wiedzy rozległej, nawet jeśli nie dogłębnej w danej dziedzinie. Oczywiście nie ma to wtedy związku do końca z tą ideą prawdy, do której studia powinny dążyć, ale gdzie kształcić ludzi na takie stanowiska?
Proszę pana, być może, że wymaga, myślę, że to jest przesada, bo w tej chwili słyszę, że ludzie z magisterium pełnią funkcję, kobiety funkcję ekspedientek, a mężczyźni tam jakieś inne tego, szoferów taksówek, więc do tego, wie pan, nie potrzeba znowu takich wysokich studiów. Ale jeżeli do tego jakieś tam, to są po prostu nie żadne dyscypliny uniwersyteckie, to są średnie szkoły zawodowe. Taka politologia, czy to management, tam administration, czy podobne inne rzeczy, zarządzanie zasobami ludzkimi, takie różne gadania tutaj. To są właśnie średnie szkoły zawodowe i być może średnie szkoły zawodowe potrzebne są, tak jak są potrzebne średnie szkoły zawodowe dla elektrotechników, ja wiem, czy dla murarzy, techników murarskich powiedzmy, to może i tu są potrzebne, tego ja nie chcę negować, tylko to z ideą uniwersytetu nie ma nic wspólnego, przeciwnie, służy rozbiciu tej idei, bo uniwersytet to jest coś, co powstało jako ramię Kościoła kiedyś, dawno temu, to znaczy, kiedy powstał pierwszy uniwersytet w Bolonii. Otóż to było coś, co powstało niezależnie od państwa, tak jak rodzina. Uniwersytet powstał niezależnie od państwa, rodzina powstała niezależnie od państwa. Lewactwo to jest etatyzm. Poddanie wszystkich dziedzin życia absolutnej władzy i kontroli państwowej. Tak zaczęła już rewolucja francuska. I uniwersytet dlatego chce się zniszczyć. To znaczy zostanie naturalnie szyld, napis uniwersytet, tylko to z uniwersytetem nie będzie już miało nic wspólnego, tak jak już w tej chwili mało ma wspólnego.
Pan profesor mówił przed chwilą o dawnej niezależności uniwersytetu. Niedawno prasa doniosła, że rektorzy czterech wrocławskich uczelni: Uniwersytetu Wrocławskiego, Politechniki Wrocławskiej, Akademii Medycznej i Akademii Wychowania Fizycznego podpisali z policją porozumienie, na mocy którego policja, bez ich zgody, bez zgody tych rektorów, może wkroczyć na teren uniwersytetu, jeżeli zajdzie podejrzenie, na przykład o to, że studenci posiadają przy sobie środki odurzające. Czy zdaniem pana profesora takie praktyki policyjne uczelniane są potrzebne?
Ha. Generalnie jest to coś skandalicznego, żeby rektorzy sami domagali się wprowadzania policji na teren uniwersytetu i nie byli zdolni środkami własnymi samego uniwersytetu zapewnić porządku na terenie uniwersyteckim. To, że takie tam porozumienie czy ugoda zostały zawarte, świadczy o tym, co mówiłem przed chwilą, o upadku uniwersytetu. Ale z drugiej strony ja trochę tych rektorów już jako ludzi na tej funkcji będących, muszę powiedzieć, rozumiem. Bo to jest tak jak ze szkołą. Przed wojną to było nie do pomyślenia, żeby nauczyciele nie byli... Jak ja chodziłem przed wojną do szkoły, to się nazywała szkoła powszechna przed wojną, teraz się nazywa podstawowa. Żeby nauczyciele nie byli sami w stanie zapewnić w szkole porządku. To było nie do pomyślenia. Między innymi dlatego nie było do pomyślenia, że murem za nimi stali rodzice, za szkołą. To było jedno zbieżne wychowanie szkolne i rodzinne. Natomiast lewacka pedagogika, jak ta od tej Marii Łopatkowej, która swoją pedagogikę nazywała pedagogiką serca. Otóż ta pedagogika serca rozwaliła szkołę i do tego doszło, że żeby zapewnić porządek na terenie szkoły, trzeba było wezwać policji, patrole. To się zaczęło w Stanach Zjednoczonych, potem we Francji, teraz do nas doszło, że patrole policyjne są na korytarzach szkolnych, ale Lewacy zaczęli niszczyć szkolnictwo od dołu, od szkoły podstawowej. Uniwersytety się długo broniły, ale widzę z tego porozumienia, które ci rektorzy czuli się widocznie zmuszeni zawrzeć, że oni nie panują nad studentami, ponieważ tamte lewackie idee zwyciężyły. Widzę, że to niszczycielskie działanie doszło już do uniwersytetów także, które sobie same nie radzą i które, no powiedziałbym, kapitulują. Skapitulowały tutaj. To porozumienie traktuję jako dramatyczny i poruszający mnie do głębi akt kapitulacji uniwersytetu, który rezygnuje z własnej autonomii na rzecz państwa. Tu panom coś nawet jeszcze powiem, co warto powiedzieć. 13 grudnia się zbliża. 13 grudnia w 1981 roku, to było 30 lat temu, na Uniwersytecie Warszawskim wprowadzono takich w szkolnictwie w ogóle wyższym i w akademii wprowadzono wojskowych komisarzy, którzy mieli pilnować porządku i tam policję jakąś, jakieś ZOMO i tak dalej, że tam, żeby studenci się nie burzyli czy coś, żeby panować. Uniwersytet Warszawski się wtedy temu sprzeciwił, mimo że jego rektorem był Zygmunt Rybicki. Postać dyskusyjna. Ale Uniwersytet Warszawski się sprzeciwił. W Akademii, Polskiej Akademii Nauk, na przykład w Pałacu Staszica, siedział taki jakiś kapitan czy major, który tam tego porządku pilnował i tych profesorów. Uniwersytet powiedział, że zapewni swoimi to własnymi siłami. I dzwoni do mnie wtedy, to było 13, to była niedziela, w poniedziałek było 14. Dzwoni do mnie 81 roku dyrektor ówczesny Instytutu, profesor Henryk Jankowski, mówi: Bogusław, słuchaj, tutaj nasi solidarnościowcy nie chcą mi pomóc w ustawieniu dyżuru przy wejściu do tego budynku tam Instytutu Filozofii na rogu Krakowskiego Przedmieścia i Traugutta, bo ja chcę postawić jakąś naszą kontrolę, żeby na teren nasz żadne niepożądane osoby nie wchodziły, bo Solidarność nasza uważa, że to jest współdziałanie z twórcami stanu wyjątkowego.
Ja mówię, to są głupoty, oni właśnie działają przeciwko autonomii uniwersyteckiej. Mówię, zaraz przyjeżdżam i przyjechałem i tam i dyżurowaliśmy przy wejściu. Tam postawiony był stół i pilnowaliśmy, żeby nie stwarzać precedensu, że na teren Wydziału Filozoficznego, organu uniwersyteckiego, wkraczają siły administracyjne, administracji państwowej. I uważam, że było to głęboko słuszne, ale tak było 30 lat temu, a dzisiaj widocznie już uniwersytety tak nisko upadły, że muszą to same rządzić. Krok za krokiem, proszę panów, wszelkie niezależne instytucje, których uniwersytet jest tutaj takim okazowym przykładem, podporządkowuje się administracji państwowej, a żeby to zasłonić, tworzy się różne tak zwane organizacje pozarządowe, które niby mają być tym wyrazem niezależnej opinii publicznej, a które pełnią tylko funkcję kamuflażu, moim zdaniem.